Momencie, kiedy ja sobie uświadomiłem, że ta słabość jest, zaakceptowałem, że ona jest, pogodziłem się z tym, że ona jest moją częścią i że mam do niej prawo, to przestałem przed nią uciekać.
Mhm. Mhm.
Rozumiesz? W sytuacji, w której ja jako mężczyzna mogę nie dać rady, chociaż wiesz, w tej nomenklaturze mężczyzna zawsze daje radę, ale kto tak powiedział?
Rozumiem. Mhm.
Gdzie to jest? To jest tylko i wyłącznie jakaś umowa, którą nam ktoś wcisnął, wkręcił społecznie, że my mamy się zachowywać tak, a nie inaczej.
Mhm.
Ale
Może nawet nie, nie tyle umowa, co jakiś program, który żeśmy nasiąknęli i nikt nas nie pytał, czy podpisujemy tę umowę, czy nie, tylko nagle jesteśmy w takim świecie.
dokładnie. Wiesz,
Rodzimy się i jesteśmy w takim świecie.
wiesz, moje, u mnie się w... <clears throat> znajomi zawsze śmieją, że w momencie, kiedy właśnie jest coś